Dobra, jazda z Garbarnią, zobaczymy. Tu powinniśmy oczywiście wygrać, ale chodzi o to, żeby się okopywali. Okopywali, zrób to. Cały czas mam to myśl, czy z dwoma napastnikami nie grać. Mam dużo napastników. Jest Śmiglewski, Kalman, Makuch. No, robią robotę, nie? I ten jeszcze Ogorzały może grać. I Koper jeszcze był. Naprawdę mam nadmiar napastników. Pomińmy to i jedźmy. Zachęćmy chłopaków. Na razie niech się ogrywają. Ty k***a, miało być 7 sparingów, a ja 3 zagrałem. Tak szczerze, to jest najmniejsza ilość sparingów, jaką zagrałem kiedykolwiek w przygotowaniu do sezonu. Nie mam starego Słowaka i przez to może jesteśmy siódmi w miejscu. 18 minuta i nie robimy nic. Rakoczy, gol z rzutu wolnego. Ładnie. Brawo. Pochwalmy ich. Star i Knap, tacy w środku, ale oni się ograją. Sytuację mamy, posiadanie też, więc no... Rakoczy sam, Rakoczy Messi, Ankara Messi, Ankara Rakoczy, Ankara Rakoczy, Ankara Rakoczy, Ankara Rakoczy, Ankara Rakoczy, co on robi? Laryja, pięknie, zobaczmy, czy on potrafi to robić. Knap. Pięknie, 2-0. Piękny sparring. Woo! Bardzo ładnie. Gramy dalej, żeby się ogrywali. No by ten Laraja, ładnie sobie radzi na tym boku. Kakabadze. Tak teraz troszkę żałuję, że przedłużyłem kontrakt Kakabadze. Ale, a nie, przepraszam, bo Rupa odszedł. Nie bardzo ładne przejścia na niektórych pozycjach. To wyszło, no wiadomo, że trochę fartem, ale wyszło mi zajebiście. Wiecie, zmiany, że tak powiem, pokoleniowe. Kupienie staruchów i małolatów. No na przykład na lewej stronie Gervinho i ten Rózga, chociaż dzisiaj ich nie ma w podstawowym składzie, ze względu na kontuzję. Dobra, niech se pograją jeszcze chłopaki. Makuch, Oskar Wójcik, proszę bardzo. Jaroszyński Janeczek, niech sobie wejdzie. Nagasawa Myszor, Rakoczy Bochnak. Niech grają, niech się ogrywają. Aha, debiutancik, Varela, zapraszamy, zapraszamy. Boże, w ogóle nie zwróciłem uwagi, że ty przyszedłeś do nas teraz. Alfred Indie Zasara, defensywę sobie tutaj podkręcamy i zapraszam nowych zawodników. Ty przecież, no trzeba świeżaka popatrzeć sobie. Z Meksyku facet normalnie, proszę bardzo, to będzie przyszła gwiazda, duży potencjał. On z lekką kontuzją podjechał, zapomniałem. Villarela pierwsza akcja? O, nieźle. Kowalczyka trzeba zmienić. Coś Kowalczykowi nie idzie ostatnio. I kto może wejść? Kalman, Ogorzały. A w tym momencie Ogorzały. Lewa strona, zobaczcie. Oj. Gita, Knap, Myszor, Villarreal. Wrzutka w pole karne, Makuch. Nie mogą tego domknąć gracze Cracovii. Grzybowski wychodzi. Ojej, w każdym meczu tracimy bramkę? Knap się ogrywa, ale trzeba go też zmienić, dać Atanasowi szansę. Ale wiadomo, to są sparingi. Oni się przygotują na sezon. To jest właśnie element przygotowania. Wójcik.
NDE. Bochnak, ładnie, mądrze. Ogorzały. Wow, mocny strzał. Pięknie, pięknie. Bardzo dobrze to. Wow, Janeczek, ładnie. Nie ma nowych zawodników. Powiem ci, że bardzo dużo nowych zawodników jest. Musisz sobie oglądać tą transmisję jeszcze raz, uważnie. Bang! Ogorzały słupek, dobitka, makuch, słupek! <laughs> Oj, panowie, panowie. She's got me dancing. Dobra, pochwalmy ich. No ale jest to 2-1. Zrobiliśmy to 2-1 w sparingu z Garbarnią Kraków. She's got me dancing. She's got me dancing. Shibidi-bidi-bidi-bidi-ba. Pięknie, ładnie, ładnie. Dobrze, panowie. No, nie był to może perfekcyjny sparring, ale fakt faktem testujemy trochę nowe zagadnienie w środku pola. Pięknie. Michał Kęska, nowy kontrakt, to mi się podoba. Jest, zaakceptował też nowy nasz gość od juniorów. Super. Trening, kalendarz, tu przed ŁKS-em bym sobie zszedł... Odpoczynek, tu nie za dużo przed tym ŁKS-em. Ty poczekaj, bo ja jestem ślepy. Pelikan Łowicz. A czemu tu się pojawił GKS Tychy? Aha, bo to już... <laughs> To już jest ekstraklasa, dobrze. No to mamy Pelikana Łowicz. Dobra, nie będzie tutaj za dużego intensywności. Tak, tak. By nam nie zajechali się. Śmiglewskiego trzeba tutaj pogratulować. Pochwalić. Mamy teraz ŁKS. A, przepraszam, ŁKS i potem jest Pelikan. No to jest hardcore, tu jest hardcore będzie. Cracovia zmniejsza do transferu? Przecież ja w ogóle tego zawodnika nie obserwowałem. Franciszek, wypożyczenie. No tak, zgadzam się na wypożyczenie, jasne. Dobra, intensywnie tu będzie naprawdę, ale ogramy sobie zawodników. Tak sobie zagramy. Kowalczyk, Ogorzały zacznijmy. Ciekawy jest ten Ogorzały. Albo nie, niech się Kowalczyk ogrywa. Testujemy takie coś na razie. Mamy jeszcze jeden sparring po Łodzi. To już może być ciężej. Idźcie, pokażcie mi jaja. A czyli pokażcie nam jaja, w sensie, no nieważne, wiecie o co chodzi. Tak właśnie myślę, nie? W tej taktyce, patrzcie, pomiń, niech to se grają. Czy ja mogę se obniżyć tego jednego? Nie wiem, czy ta moja poprzednia taktyka, którą miałem, była zajebista. Na razie nie grają chłopaki. No i właśnie, obawiam się tego, że my cały czas dostajemy ataki dość mocne. Że nie jesteśmy już defensywni jak kiedyś. Ta defensywa jakoś, nie wiem, czy to dobrze wszystko hula. Standardowo jest linia defensywy i wysoki pressing gramy. No i tak nas ŁKS może cały czas dziabać. Dziwne to jest. Przeciwnik, jak oni grają. No każdy gra tym, to jest moja taktyka, którą ja wymyśliłem. A nie, oni grają na takiego... No. Właśnie, może jeden defensywny pomocnik, a dwóch rozgrywających i trzech tam. No też ciekawa opcja.
Ale poprzecza. Poprzecza. Kowalczyk naprawdę nawala ostatnio. Może nie powinien być schodzącym napastnikiem. Gramy dalej. Dobra, będziemy robić zmiany. Pan Kowalczyk, Ogorzały na razie musi zagrać. Vira Leal, proszę, Kakabadze. Indie. Tutaj wejdzie Sidisar, Atanasow, Knap i Rakoczy. Jakub Gut musi się ogrywać, proszę bardzo. Gut też młody zawodnik. Tutaj w ogóle spadła mu trochę forma. Ojej, bardzo. Ojej, jemu się coś stało przez tą kontuzję chyba. Chyba nie mogę go stawiać w tej pozycji, to jest słaba opcja. Chyba Bochnak byłby lepszy tutaj. Tak, Bochnak na środku będzie grał. It's not so good. Yo! Anton Fase ładuje nam bramkę. No źle to wygląda ogólnie. Tracimy bramkę w każdym meczu. Tak, od kiedy, no powiem wam, że nie wiem, czy nie wrócić tych tu pomocników bardziej tu. Wiesz, typu tak jak tu graliśmy. Tak i tak, których cofaliśmy. Cofnięty rozgrywający na wsparciu i Sar na obronie. I tak to graliśmy. Gut zejdź, Bochnak wejdzie. Tak, myślę, żebyśmy wrócili do tych dwóch. To mi pokazało, że ci pomocnicy bardziej ustawieni trochę, widzicie? Inaczej już ta drużyna wygląda i chyba wrócimy do tego. Tak, tak, to po prostu widać. Bochnak, ładna zmiana. Musimy grać tak, jak wcześniej graliśmy. Tak, i Gut niestety nie będzie w naszym składzie grał. On tutaj, to są jakieś braki. Miał długą kontuzję i dlatego. Bochnak, fajnie, może być zmiennikiem dla Rakoczego. Od razu lepiej to wygląda, tak. Dobra, i teraz bo zostawimy na pozytywną. Okej, czyli coś w tej taktyce wiem, tylko Knap ogólnie cofnięty nie powinien aż tak być, ale no kurczę, pomyślmy nad nowym pomocnikiem środkowym. Ile można zmian robić? W sparingach ile chcesz. To znaczy, tak się umówiłeś wiesz, jak się umówiłeś z kimś na sparring, nie? Ale zazwyczaj sparingi są po to, żeby po prostu potestować. Dawajcie panowie jeszcze, może bardzo ofensywną. Kakabadze. Jo, Nagasawa prosto w rękawice. Kakabadze, rzut wolny, może coś z tego się urodzi nam. Aj, szkoda, rzut rożny? Nie, rzut bramkowy. No nic, okej. Koniec meczu, remis z ŁKS-em Łódź. Powinniście być lepsi, tak czy siak. Kalman, dobra, sfinalizuj, negocjuj, niech będzie. Kalman, zostajesz. Niech się cieszy, żeby nie było przypału w drużynie. Mamy jeszcze Łowicz, dość intensywnie będzie. Damy drugiemu garniturowi pograć. A ja wracam do swojej taktyki jednak. Jednak wolę grać swoje. Czyli w taki sposób, jak pomocnik odbierający piłkę obrona, Atanasow, pomocnik cofnięty rozgrywający na wsparciu. A tu mamy Rakoczego, czyli wysunięty rozgrywający. Mamy dwóch rozgrywających, możemy tak grać? Tak, możemy, jakby na dwóch. Tak, tak. I tak graliśmy ostatnio. Ja bym tak został i tą defensywę mocniej i to bym po prostu poleciał tak, że na słabych rywali gram na wahadła, na mocnych rywali tutaj gram wsparcie, a tu gram defensywę. Więc się trochę zamykam. Tak bym to grał. Wracam do tego, po prostu to mi się podoba. To mi się po prostu podoba. Dobra, teraz tak. Stary niemiecki pomocnik na środek, Robert Teschele.
Kurwa, sanatorium będą go wyciągać. Jest! Miguel Azezel. Azez. Plymouth. Wigan Athletic. Anglik. Na środku. W Arsenalu grał. Raport skauta. Jest... Kurwa mać, no proste, że tak. Ile może on kosztować? 9 milionów. To na chuj mi go proponujecie? Środek. Jamie Shackleton. Defensywny West Bromwich. Jaka cena? No na chuj mi go proponujecie? Mamadou Ciulibali. Ciulibali? To nie jest ten Ciulibali? Z tej rodziny Ciulibalów? Jest, ale mam pieniądze, zaakceptuj. Stan finansów. Ej, ja mam miliona, kurwa! Ja mam półtorej baniaka, chłopaku! Potrzeba mi solidnego środkowego pomocnika. Wiecie, żebym miał tutaj... Ja mam... Kogo mi brakuje? Virale, ale on jest spoko. On się jeszcze rozwija, ale tak naprawdę to jest tak. Patrz, jak to wygląda w ogóle. Patrz, ten na wspieraniu. Viralear Jaroszyński. Zobacz, ile... Co tu się kurwa dzieje. Boczny wsparcie. Odwrócony boczny obrońca. On też się na tym mega zna. Ale my będziemy po prostu robić boczny, wysunięty obrońca, który broni. I on się kurwa na tym mega dobrze zna. Patrz, jak to wygląda obrona. A ładuje w środku. On się jeszcze poprawi, wydaje mi się. Gita, obrona, Madejski, bramkarz libero rozgrywający. Rzeczywiście w bramkarza byśmy poszli coś. Następnie Atanasow. Atanasow w tej roli. Knap w tej roli też średnio. Kurwa, nam tu potrzeba właśnie w tej roli kogoś. Ten środek pomocy. Bo Indyje i Sar to są kurwa goście, którzy wiedzą, jak grać na swoich defensywnych odbieraczach. Nagasawa, gdzie ty jesteś? Tu jest git. Laryja się jeszcze nauczy swojej pozycji. Gita tak samo się uczy. Rakoczy to jest nowa rzecz. Wysunięty rozgrywający na wsparciu. A może Engacze? Kurwa mu damy. Wspierający Engacze, kurwa. Rakoczemu. Teraz tak, planer zespołu. Słuchajmy. Kamil Ogorzały, Rózga, Gervinho, Kowalczyk. Mamy tu pozycję. Myszor, Bochnak, Kalman, Makuch, Ogorzały, Nagasawa. Mamy tu pozycję. Napastnicy. Kalman, Makuch, Ogorzały, Śmiglewski. Tutaj nawet mamy nadmiar. Nadmiar. Mamy Makucha, Kalmana jest. Środek. Rakoczy, Atanasow i Bochnak też go tu ładnie zmienia. Nie jest zaprezentowany, ale Bochnak też tu może wskoczyć. I Atanasow, przepraszam, może wskoczyć. Dobra. Atanasow, Jodłowski, Sar, Indyje. Tak samo tutaj. Mamy. Środek pomocy. Gita, Jaroszyński, Wójcik, Villarreal, więc oni mogą się tu zabawiać. Mamy. To ja bym spierdolnął jakiś pojebany transfer na środek pomocy, żeby szukać jakiegoś, kurde, pojebanego środkowego pomocnika. Za Knapa. I wiecie, kogo znajdziemy w tej pozycji? Cofniętego rozgrywającego może. Lederman. Ale w to miejsce, żeby był. Stary Niemiec. Podobasz mi się, kolego z czatu. Stary Niemiec. Mamy 51 dni. Chciałbym defensywnego pomocnika. To znaczy CR. Cofnięty rozgrywający. Tak jest. Piłkarze w zasięgu. Edytuj.
Nie, tu. Defensywny pomocnik, oho, oho, oho. Defensywny pomocnik, taki trochę rozgrywający, kurwa. Ale zobaczmy to. No pokaż. Co? Może jego? Brazylijczyk, Rodrigo Lindosso. 35, a dobra. No nie, no, Max Buszuszkow. Beszuszkow. Max Beszuszkow. Cofnięty rozgrywający. No nie, no nie, no, stary Niemiec. Dawaj go. Oferta kontraktowa, walę z bomby. Od razu, mordziaks. Zaproponuj, sfinalizuj, tak. Do nas. Eduardo Henrique. On ma minę tak, <laughs> a co ty pierdolisz? Coś w tym stylu. Ale dobra, zobaczmy tego Niemca. Wow, rozpocznij negocjacje. Sfinalizuj obietnicę, negocjuj, sfinalizuj. I mamy Niemca! Ale ekipa! Pelikan kurwa już się klęka przed nami. Pięknie, ale Niemiec z Hanoweru! Ale 50 tysięcy miesięcznie, no dobra, ale ja za rok wychodzę z tego klubu z Ligą Mistrzów! 50 koła to ja będę wydawał kurwa na dzienne kurwa obiady, rozumiesz, z zawodnikami. Mówię wam sezon temu, żeby wyciągnąć, trzeba wsadzić. Karol Knap, wypożyczenie, ale właśnie, bo kupiłem nowego Niemca. Ale dlaczego ty chcesz odejść? No co ty kurwa? Odrzuć, przecież ty masz zostawać, przecież mi ci kurwa ofertę. Nowy trener bramkarzy tutaj. Jodłowski transfer, dobrze. On nie gra dla nas. Kacper Jodłowski, GK. Oj, on będzie grał tam, gdzie my zaraz będziemy mecz grać. Dobra, obejmij ramieniem, zajebiście ci idzie. Słuchaj, CD, ja cię mogę wypierdolić chwilę, rozumiesz? Lepiej się kurwa ogarnij. Musisz zdobyć 7 ser z ten. Misiu kolorowy Landrynko, jestem... Stary, ja mogę być w pokoju prezesa w 3 sekundy. Obok ciebie i podpisywać kontrakt na wydalenie ciebie z drużyny i na wypożyczenie do czwartoligowego Izolatora Bogusława. Ja w 3 sekundy jestem kurwa u Filipiaka i cię kurwa nie ma, rozumiesz to? W 3 sekundy, misiu kolorowy. W 3 sekundy. Mam cię w pozycji odwróconej bocznej, kurwa. Dobra, Wisła, report prezesowy, Wisła Kraków. Gonzalo Riost. To jest niepotrzebny dla mnie kolega. Koper. Tak, przyjmuję ofertę. Tak, Kopera sprzedaliśmy. Orellana. Za 11 tysięcy. Chyba szybko kliknąłem. Barcelona Athletic! W Barcelonie grał! Ale już mamy, już wyjebałem na Niemca 50 tysięcy. Ale Koper... To jest transfer? Ale niestety no są lepsi, niestety. A może wróci? Za chwilę zaczynamy. Janeczek, kontuzja, nic się nie dzieje. Okej, Pelikan, Łowicz, tu będziemy ogrywać jeszcze chłopaków. Gdzie jest ten Niemiec? Ej, seryjnie! No naprawdę, no to są kurwa jaja, ty chłopaku pieniądze dostajesz! Ty kurwa kamer nie oddałeś jeszcze, kurwa, ty już na jakieś zgrupowanie pojechałeś. Się w dupie nie mieści. Dobra, nie będę się denerwował. Śmiglewski, Kalman zostajesz. Larice Leraja, dlaczego on nie boczny wysunięty, a obronę jak ma? Okej. CD Sar spadek formy, a Tanasow lepiej wygląda, Indyje lepiej wygląda, dlatego daję tym, co mają spadek. Ale nie, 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 nie. Ja chcę ich ogrywać, kurwa, właśnie. Więc może tych ze spadkiem wrzucę. O właśnie. Virala sobie też wrzucę, żeby się ogrywał, bo on ma 45 minut do ogrania. Janeczek z kontuzją lekką, on w ogóle nie będzie brany pod uwagę. Gervinho, kontuzja, 2 do 4 tygodni. Matt Penny, 6 do 2 tygodni, oni wrócą.
Dobra, Kalman, Śmiglewski, ja myślę, że Makuch. Ma tu strzałeczkę w dół. Atanasowa bym tu dał. Nie, poczekaj. Karol Knap, Rakoczy za Bochnaka. Tak, Bochnaka mu tu wrzucił jako właśnie zamiennika, a tu bym dał Atanasowa na zmianę i Sar zostajesz. Virale, Jaroszyński, Janeczek z kontuzją, a może Richie Laryja. Richie on ma ksywkę. Bo Jaroszyński ograny, tak, Richie Laryja niech se wrzuci. I zagrajmy na wspierających, tak dość ofensywnie, tak? Dobra, no i kurde jest fajnie. Środek, Wójcik, niech sobie odpocznie Gita, a Woduja niech się ogrywa. Tak jest. Nagasawa i Myszor niech się ogra, pewnie, że tak. Dobra, zgłoś zespół. Lionel Richie, k***a Mordziaks. Dobra, Bartosz Winkler. Jedziemy, panowie, no wiecie, no pokażcie po prostu, co potraficie i nie ma się co k***a stresować. Jazda. Pelikan Łowicz. Jedziemy. A na drugą połowę wpuszczę najmocniejszych swoich zawodników. Żeby naruchali bramek. Dobra, jedziemy. Makuch, Kowalczyk, ładne zejście do środka. Słupek. Okej, to jest ostatni mecz przed ligą. No mam nadzieję, że na Pelikanie trochę bramek nazbierają. Na razie 9 minut, bez konkretnego zagrożenia. Villarreal, ładnie, ładnie. Bochnak, brawo! Super! Proszę strzelać więcej, proszę strzelać więcej. Bochnak bardzo ładnie. Zamiennik Rakoczego, ale znalazł sobie miejsce. Zachęćmy dalej. Dawać, dawać panowie, jest, jazda dalej. A, oni teraz przez kolejne zachęcenie są źli na mnie. A Woduja kolejna żółta kartka. On ogólnie często chyta tą żółtą kartkę. Bochnak! Co za bramka! Ej, naprawdę fajnie, że ten zawodnik wraca. I salto jeszcze napierdala i gwiazdę jak Boxdi. Pięknie. No zobaczymy. Kowalczyk, Bochnak. Ja pierdolę. Ej, Bochnak totalna dominacja, nie? Zajebiście, że taki zawodnik, a to jest zmiennik Rakoczego. Makuch kontuzja, potencjalny uraz uda. Śmiglewski w jego miejsce. Mamy pierwszą kontuzję, ale się jeżeli sezon nie zaczął. Dobra, nic się nie dzieje. Zero presji, panowie, totalny chillek. Dobrze, pierwsza połowa 3-0, myślę, że okej. Można teraz wymienić cały skład, żeby go nie zajechać. Żeby każdy zagrał. Szatnia. Strzelamy na zawołanie, tak trzymać. Jeszcze na chwilę sobie zacznijcie. A ja sobie powoli będę was wymieniał. Myszor, Nagasawa, Bochnak, Rakoczy, Sar, Indyje, Lareja, Jaroszyński, Kowalczyk, Ogorzały, Mwduja, Gita, Wójcik, zostajesz do końca, Sergio Villarreal, Kakabadze i Jani Atanasow, Kuba Knap. Cała jedenastka do zmiany. Pięknie. Żeby każdy ograł się, żeby każdy się ograł w tym meczu. Oj, Villarreal tam z kontuzją pośliznął się, ale chyba wszystko okej, ja go zdjąłem. Nic mu się nie stało. Uraz kolano, nie pierdol, przecież go kupiłem niedawno.
Z Pelikanem się wszyscy rozjebali. Dobrze, że mam, naprawdę dobrze, że ja kupuję nadmiar zawodników, że ja kupuję na każdą pozycję dwóch, trzech. No uraz kolana to już na pewno może być, to już na pewno może być przejebane. Ale zobaczcie, zszedł Bochnak, pojawił się Rakoczy, tak drużyna gorzej gra. Chociaż całą drużynę wymieniłem teraz. Bardzo ofensywna teraz. I strzelanie z każdej pozycji. Kakabadze 0 do celu dośrodkowań. Natomiast tutaj, dobra, Jaroszyński, ładnie. Kakabadze, Kakabadze. Oj, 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 ładny strzał z dystansu. Stary Niemiec, czekamy, czekamy. Rakoczy może środkiem, pięknie. Śmiglewski. Wow, myślę, że to wbiło. Dobra, kochani, kończymy serię przygotowań, kończymy serię transferów, kończymy sesję treningową i rozpoczynamy pierwszy mecz w lidze, w Ekstraklasie. Jaki cel na ten sezon? No środek tabeli i powalczyć o puchary. Rok temu 7. miejsce. Karny. Knap. Dobrze. No i pochwalmy całą drużynę. Dobra robota. No czemu oni nam robią taką akcję? Tak, te boki przez to, że są na wsparciu, nie dojeżdżają czasem. Na mocniejszych, nie wiem, Radomiak ostatnio był szósty chyba, nie? Trzeba zobaczyć. Nie, my gramy z GKS Tychy, z Beniaminkiem. Musimy to wygrać. Jeśli będziemy mieć remis albo przegraną z Beniaminkiem, to jest chyba dymisja Jose Rudinhiego i jest jebany w dupę w szatni przez wszystkich. Dobra, koniec, brawo panowie. Tego oczekiwałem po tych przygotowaniach, brawo.